Siemaneczko, ja jestem Dravius i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Poradnik. Na samym początku chciałbym was przeprosić za to, że nie było przez jakiś czas odcinków, ale mamy razem z Gibbonem, do którego również możecie wpaść, będziecie mieli link w opisie. Mieliśmy wiele spraw na głowie, ale już sobie wszystko uporządkowaliśmy i wracamy pełną parą. Także od poniedziałku wracamy do systematycznych odcinków i chyba najbardziej przez was wyczekiwanych live'ów. Wszystkie informacje będziecie mieli na naszym Discordzie, dlatego wpadajcie tam, link zostają w opisie. A teraz przechodzimy do odcinka, w którym przedstawię wam automatyczną sortownię waszych itemków. Wygląda ona w ten sposób i jest naprawdę prosta w budowie. Oglądajcie. Ok, ja przeszedłem na płaski świat i tutaj przedstawię wam, jak zbudować naszą sortownię. Zrobię to w powietrzu, żeby w łatwy sposób wam wszystko zaprezentować, ale pamiętajcie, że możecie zbudować ten mechanizm przykładowo pod ziemią. Mniej więcej na tym poziomie, zależnie od tego, ile będziecie chcieli mieć skrzyń, stawiamy dispenser i obok niego tworzymy kształt litery X. Za tym X-em dostawiamy jeszcze 3 bloki i teraz w tych trzech miejscach kładziemy redstone. Następnie stawiamy komparator, który musi wychodzić od dispensera. Tutaj na rogu stawiamy blok, który będzie przekazywał sygnał do repeatera, którego stawiamy w tym miejscu. Jak widzicie, dispenser wyrzuca przedmioty dość szybko, dlatego ja radziłbym tutaj trochę zwolnić nasz zegar, klikając dwa razy na repeater z tyłu. Zapobiegnie to stakowaniu się przedmiotów, dzięki czemu sortownia będzie działać płynnie i nic nam nie ucieknie. Następnym krokiem będzie zrobienie skrzyni, do której będziemy wrzucać itemy do posortowania. Tak więc na górze dispensera stawiamy hopper, może być jeden, jeżeli chcecie wszystko mieć w jednym miejscu, ale jeżeli sortownię będziecie mieli kilka, nawet kilkanaście czy kilkadziesiąt kratek pod swoją bazą, to możecie dodać tutaj więcej hopperów. Załóżmy, że na tym poziomie będzie nasza baza, więc na górze leja stawiamy skrzynię i wszystko już powinno ładnie działać. Teraz zrobimy system, który będzie przenosił itemy do kolejnych skrzyń, a będzie to zwykła woda. Dlatego budujemy tutaj koryto w sumie na 8 kratek. Bo jak wiecie, to od źródła woda rozlewa się maksymalnie na 7, dlatego w sumie będzie ich 8. I teraz jak wyleję wodę, to jak widzicie zatrzymuje się ona idealnie na końcu koryta. Jeżeli chcecie tą sortownię rozciągnąć w bok, to nie ma takiego problemu. Musicie tylko postawić lód, ale raczej zwykłego lodu bym nie polecał, bo jak wiecie bądź nie, zwykły lód się rozpuszcza, jeżeli ma kontakt z jakimś źródłem światła. Dlatego lepszym rozwiązaniem będzie zbity lód, który już takich właściwości nie ma. Dobra, wracając do tematu, stawiamy sobie jeden taki blok zbitego lodu i rozciągamy koryto na kolejne 8 kratek.
Następnym krokiem będzie postawienie jakiegoś przedmiotu na lodzie. Może to być płytka naciskowa albo przykładowo tabliczka. Chodzi o to, że dzięki takiej tabliczce, jak wlejemy obok wodę, to ona nam nie zatamuje przepływu. Nadszedł czas na zbudowanie mechanizmu sortującego. Stawiamy sobie tymczasowo bloki. Ja postawię 4, bo zrobię to na przykładzie 4 rzędów sortujących. Teraz stawiamy skrzynię, w której będziemy trzymać posortowane przedmioty. Następnie przechodzimy do tyłu i robimy dwa rzędy hopperów. Pierwszy zamiast tego kamienia bezpośrednio pod wodą i drugi rząd skierowany prosto do skrzyń. Jak już mamy to zrobione, to możemy zniszczyć nasze bloki pomocnicze i zająć się mechanizmem. Tak więc stawiamy sobie 3 bloki za każdym hopperem. Pod spodem robimy przerwę na jedną kratkę i dostawiamy kolejny rząd stone'a. Teraz w środkowej części tak samo kładziemy jeszcze jeden rząd. Tutaj w tej powstałej wnęce umieszczamy repeatery, które muszą być skierowane w stronę hopperów. Następnie zabudowujemy repeatery od tyłu. Teraz będziemy musieli ustawić komparatory. Dlatego chwilowo zatamuję dopływ wody i zniszczę tutaj te bloki. Komparatory ustawimy w taki sposób, żeby były skierowane w tamtą stronę. To już możemy sobie na spokojnie załatać i wylać wodę. W tym momencie na całej powierzchni tych pozostałych bloków kładziemy redstone, u góry i na dole. Pod spodem mechanizmu w tym miejscu stawiamy czerwone pochodnie. Jeżeli chcecie mieć więcej miejsca na wasze przedmioty, to możecie dodać kolejne skrzynie pod tymi tutaj. Tylko pamiętajcie o dostawieniu hopperów. Ok, w następnym kroku pokażę wam, jak zrobić, żeby ten system sortujący działał. Na początek potrzebne będą nam wypełniacze. Mogą to być przedmioty, których na pewno nie będziecie sortować, albo ewentualnie możecie nazwać sobie jakiś stack przedmiotów. Ja użyję kamienia i zmienię mu nazwę, przez co jak zdecyduję się, że chcę segregować również kamień, to nie będzie to problem. Uwaga! Jako wypełniaczy używajcie przedmiotów, które stakują się do 64. W przypadku, gdy przykładowo wybierzecie takie tabliczki, których maksymalnie w staku możecie mieć 16, to mechanizm nie zadziała. Zacznie się po prostu bugować. Dobra, mamy nasze wypełniacze, więc wkładamy je na ostatnich 4 slotach każdego z hopperów. Teraz przechodzimy do momentu, w którym wybieramy, jakie przedmioty chcemy segregować i wrzucamy je na ten slot, który pozostawiliśmy pusty.
Jeżeli wszystko zrobiliście poprawnie, to w hopperze powinno zostać 41 przedmiotów. W tym momencie mechanizm już będzie działać, ale nie jest to jeszcze koniec odcinka. Pamiętajcie, żeby tutaj obudować koryto jeszcze jedną warstwą bloków, co zapobiegnie wypadaniu przedmiotów. Teraz możecie zapytać, okej, ale Dravius, na początku odcinka pokazywałeś sortownię, która miała zakręt. Jak ty to zrobiłeś? Spokojnie, już wam pokazuję. Na końcu zamiast jednego bloku lodu dałem 4 i w tym miejscu zrobiłem zakręt. Wylałem wodę tutaj w rogu i zatamowałem od tej strony tabliczką. W tym miejscu wylałem jeszcze wodę, żeby te przedmioty nam się nie zatrzymały. Finałowym krokiem będzie zrobienie skrzyni na przedmioty, które nie są w naszym systemie sortującym, a przypadkiem wrzucimy je tam do skrzyni. Na samym końcu mechanizmu od spodu stawiamy blok, na nim kładziemy hopper, teraz zamiast tego stone'a stawiamy skrzynię i wszystko obudowujemy. W tym momencie jak wrzucę przykładowo stone'a, którego nie ma aktualnie w sortowni, to przebędzie on całą tą drogę i wyląduje w skrzyni na końcu. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli jesteś zainteresowany takimi mechanizmami, to zostań ze mną i zasubskrybuj ten kanał, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych materiałów. Narka!